Witajcie! Dzisiaj specjalnie dla Was prosty przepis. Przygotuję hummus z bobu. Wielu z Was zdziwi się. Hummus z bobu? Hummus powinien być z ciecierzycy. Otóż nie. W tradycyjnej recepturze wykorzystuje się również te strączki. I ja to dzisiaj zrobię, ale oczywiście trochę po mojemu. Bób. Jak go gotowałam? Bób ugotowałam w osolonej i uwaga, osłodzonej wodzie z koperkiem. Kiedy jest młody, gotujemy go przez 10-15 minut, kiedy jest starszy, nieco dłużej. Odcedziłam i przełożyłam do lodowatej wody, a potem obrałam i mam go tutaj. Do podkręcenia zielonego koloru dodam od siebie rukolę. Hummus nie może obyć się bez tahiny, czyli pasty sezamowej. I teraz uwaga, niektórzy nie lubią smaku hummusu, gdyż wyczuwają zbyt mocny jej smak. Dodajcie jej wtedy mniej po prostu. I dodam około 2-3 łyżki. Nie chciało mi się sięgać po łyżeczkę, ale wszystkie chwyty w kuchni dozwolone. Dodam też sporą ilość soli, czosnek. Uwielbiam. W tym przepisie on jest obowiązkowy. I jeszcze sok z cytryny. Jestem ciekawa, kto z Was wypróbuje ten przepis. Obowiązkowo się tym pochwalcie. Hummus musi być aksamitny i gładki, wtedy smakuje najlepiej. Żeby hummus taki był, wlewam do niego stopniowo lodowatą wodę, ale pomalutku. Nie chcę, żeby był zbyt płynny. Tak wygląda mój idealny hummus. Jest gładki i aksamitny. Musicie wiedzieć, że bób jest bardzo wartościowy, ma dużo cennego błonnika i witamin. Teraz przekładam go do miski. Najczęściej hummus podaję ze świeżymi warzywami, marchewką, ogórkiem, papryką. I wiecie co? To jest hit na imprezach. Znika zawsze pierwszy. Z tej masy możemy uformować taką masę i tu wylewamy olej. Możemy też się tym zabawić, formując łyżką lekkie wgniecienia. Ja takie zostawię. W te wgniecienia wpływa wtedy oliwa. W moim przypadku dzisiaj dodam coś od siebie i będzie to olej rzepakowy tłoczony na zimno. Doprawiam papryczką chili. W klasycznej wersji dodajemy mnóstwo pietruszki. Ja dodam mnóstwo koperku. Ten przepis jest odpowiedzią na wasze komentarze. To wy napisaliście, że chcecie przepisy na dania z bobu. Napiszcie, co jeszcze mamy dla was zrobić. Oczywiście przygotujemy to z czystą przyjemnością i zawsze ze smakiem. <laughs> Idę jeść, pa.